Zalążki nowej struktury wojewody. Zalążki nowej
Coś, czego nie mam.
No tak, no to tam chwilę.
Zobaczymy, czy dla kampa miejsce.
No dobra, to zaczynamy.
Już? Wszyscy są?
No, Piotrek, musimy czekać.
Rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego stawia coraz to inne pytania, na które coraz to innych udzielamy odpowiedzi. Dziś mamy własną perspektywę, własne obawy i własne ambicje. Po raz pierwszy od wielu lat pojawia się perspektywa zagrożenia wolności i fizycznego zniewolenia. Już teraz realnej wizji zagłady narodowej doświadczają nasi sąsiedzi, Ukraińcy.
Stoję tutaj dzisiaj z wami z ogromnym poczuciem odpowiedzialności, wdzięczności, aby oddać hołd Powstania Warszawskiego, który osiemdziesiąt lat temu stanęli do walki żołnierze Armii Krajowej o naszą ojczyznę.
Powstanie Warszawskie to przede wszystkim wielki symbol niezwykłej odwagi, determinacji i solidarności. W ciągu sześćdziesięciu trzech dni walk warszawiacy pokazali całemu światu, że nie ma takiej siły, która mogłaby złamać ducha narodu pragnącego wolności. Dzisiaj, stojąc tutaj, w naszym regionie czujemy dumę i wdzięczność za ich poświęcenie. Ich bohaterstwo nie jest jedynie historią. To dziedzictwo, które zobowiązuje nas do działania na rzecz lepszego jutra. Chciałbym, abyśmy wszyscy, a szczególnie młode pokolenie, czerpali inspirację z wartości, którymi kierowali się powstańcy. Ich przykład pokazuje, jak ważna jest wspólnota i solidarność. W tamtych trudnych czasach mieszkańcy Warszawy potrafili zjednoczyć się, aby stawić czoła wrogowi. To wskazówka, że w jedności siła.
Sanitaryczki były szkolone w czasie konspiracji przez Wojskową Służbę Kobiet, przez Polski Czerwony Krzyż, a bardzo wiele dziewcząt ze środowisk harcerskich uczęszczało na kursy sanitarne prowadzone przez lekarzy i przez studentów medycyny.
Czcigodni gospodarze dzisiejszej uroczystości, powstańcy Warszawy, najwspanialsi, drodzy kombatanci, panie wojewodo, panie marszałku, panie prezydencie, ekscelencjo i wszyscy tutaj zgromadzeni. Dziękuję. Dziękuję za to, że mogę dziś w osiemdziesiątą rocznicę Powstania Warszawskiego być tutaj z Państwem i razem ze środowiskiem sybirackim oddać hołd wszystkim powstańcom, dowódcom, żołnierzom, cywilom, którzy powstanie wsparli.
To my, wśród ponad pół miliona wysiedlonych warszawiaków z rodzinnego miasta, przeszliśmy dramatyczny eksodus przez obóz pruszkowski, Dulag sto dwadzieścia jeden i K L Warschau. Stamtąd część wywieziono do obozów koncentracyjnych Ravensbrück i Dachau, skąd już nie wrócili.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy, żółte ściegi pożóg, wyszywali wisielcami drzew płynące morze.
Prezes Zarządu Stowarzyszenia Historycznego imieniem Stefana Roweckiego Grota, dowódcy Armii Krajowej, pan Szczepan Worobiej wraz z delegacją. Rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, profesor Jerzy Andrzej Przyborowski, w asyście Strażników Uniwersyteckich. Naczelnik Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Olsztynie, doktor habilitowany Karol Sacewicz. Kwiaty złożą przedstawiciele służb mundurowych. Komendant Wojewódzki Policji w Olsztynie, inspektor Mirosław Elszkowski. Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie, nadbrygadier Michał Kamieniecki. Zastępca dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Olsztynie, podpułkownik Jarosław Stawski.
Prezes Zarządu Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej Konrad Krzysztof Nowak. Wiązankę złoży dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża Dorota Dajszteten. Warmińskiego Związku Harcerstwa Polskiego podharcmistrz Waldemar Młotkowski oraz zastępca komendanta Hufca Warmińskiego Związku Harcerstwa Polskiego podharcmistrzyni Anna Chromińska. W imieniu Stowarzyszenia Komitetu Obrony Demokracji kwiaty złożą pani Marta Kamińska i pan Jerzy Wądołowski. W imieniu Zarządu Okręgu Warmińsko-Mazurskiego Partii Lewica Razem kwiaty złożą członkowie Zarządu Lewicy Razem pani Małgorzata Matuszewska-Boruc i pan Mateusz Rostkowski.
Palić wierzchy spód. Dzisiaj opala się junakiem i razem z nami spija. A gdy nadarzy ci się gratka, że cię postrzelą w prawy bok, to cię opatrzy Małgorzatka, słodsza niż przydziałowy miód. Małgorzatka to gdym na Pilicką dzisiaj wpadł, czytała głośno komunikat.